Dzień dobry, proszę państwa, dzień dobry, bo, bo ja znalazłem portfel.
Dobry. Portfel?
No.
A ile tam kasy jest?
A ja nie wiem.
No to trzeba było tak od razu sprawdzić. Co pan, no. No pokaż pan. Po... Eee, no, no kurde, idealna sytuacja. Pięć stów i zero dokumentów. Ha, ale mamy szczęście.
A mamy?
No co, idealnie wychodzi po stówie dla każdego.
No ale tak nie można, no! Ja tych pieniędzy nie wezmę.
To ja wezmę pani część.
A co pan moim budżetem rozporządza? O, no dwie wzięłam.
Panie starszy.
O, <laughs> stówka!
Starszy i dla pana.
Pół roku mam tak, o!
Przepraszam, przepraszam, nie znaleźli może państwo może portfela?
A taki cza- czarny był?
Tak, tak, tak.
To nie.
Uwaga, tak, taka zabawa. Kto się pierwszy odezwie, ten dureń.
Następny proszę. A słyszeliście państwo? Była kumulacja w Totka. Facet dwadzieścia osiem milionów wygrał.
Czy jest tyle pieniędzy możliwe?
No, pewnie. No, co ja bym robił, jakbym miał dwadzieścia osiem milionów?
No, no właśnie co?
No, zainwestowałbym w naukę.
A? Nie, tam gadasz pan.
No jak? No, kupiłbym uniwersytet, a potem bym go spalił.
No, pan, panie. Ja, ja, ja to na przykład bym sobie zbudował przychodnię pod blokiem.
Bo co?
No jak po co? Żeby mieć bliżej. A, a choroby to ja bym miał z najwyższej półki.
A, a ja, jak ja, to ja bym, ja oglądałem taki film Policjanci z Miami.
Tak.
I tam oni taką piękną motorówką pływali. I ja to bym taką fototapetę sobie kupił.
Hmm. A ja to bym sobie poprawiła to, co matce naturze nie wyszło.
A, że... Mhm.
A tego się chyba nie da poprawiać.
Nie, chyba nie.
Piersi bym sobie powiększyła.
A ja powiem państwu, że ja to nie chciał takiej fortuny.
Ale jak, panie Rysiu, no jak?
Ja mógłbym tego nie przeżyć.
No jak nie przeżyć?
Tak. No bo ja zawsze całą wypłatę przepijam. <laughs> Panie no to, a jaki jest pani ulubiony aktor?
A polski czy zagraniczny?
Obojętne.
Yy, to żaden.
Nie. Czy państwo wiecie, że co godzinę z kuli ziemskiej znika jeden stadion piłkarski drzew? Ja. Kurde.
To czego na stadionach sadzą?
Zabić to mało. <laughs> Kurde.
Nie.